Zakładanie i prowadzenie własnej firmy przypomina często uczestniczenie w wyścigu. Zwyciężają ci, którzy jako pierwsi wysuną się na czoło peletonu. Impulsem do urzeczywistnienia biznesowego pomysłu mogą być unijne dotacje. W ich pozyskiwaniu początkujących przedsiębiorców mogą wspomóc inkubatory i parki naukowo-technologiczne. Gliwice to jedno z najbardziej zaludnionych miast na Górnym Śląsku. Dzięki obecności w specjalnej strefie ekonomicznej stały się znaczącym centrum przemysłowym. A tam, gdzie przemysł, tam potrzeba innowacyjnych rozwiązań i świeżego spojrzenia na biznes. Naszą wizytę rozpoczynamy w gliwickim Technoparku, gdzie dojrzewają firmy gotowe stawić czoła nawet największym wymaganiom rynku. Jedną z nich jest Ultrapatent.
Firma zajmuje się doradztwem dotyczącym własności intelektualnej. To jest doradztwo dotyczące patentów, znaków towarowych, całej obsługi procesu komercjalizacji, transferu technologii i wiedzy.
Ultrapatent to jedna z firm, której rozwój był możliwy dzięki dotacji przyznanej przez Technopark Gliwice.
Firma wystartowała dzięki współpracy, dzięki pomocy i projektowi, który realizował Technopark, gdzie każda z nowo powstałych firm, poza oczywiście środkami, które będzie miała do dyspozycji, musiała przejść odpowiedni cykl treningowy, nauczyć się tworzenia biznesplanu, księgowości i wśród tych wszystkich firm znalazła się właśnie firma Ultrapatent, z czego bardzo się cieszę.
W stawianiu pierwszych kroków w biznesie młodym przedsiębiorcom pomagają pieniądze. Najlepiej jednak, gdy pomoc finansowa jest uzupełniona o wsparcie merytoryczne.
W ramach współpracy, pomocy było tak zwane wsparcie pomostowe, które pomagało pokryć ZUS, pomagało pokryć pierwsze koszty. Firma Ultrapatent bez wsparcia, które udzielił jej bezpośrednio Technopark, raczej w tej formie by nie zaistniała. Właśnie Technopark Gliwice pomógł, poprowadził, doradził, aby w pierwszym okresie firma Ultrapatent mogła powstać i tak istniejemy na rynku już trzeci rok i mamy już pewne sukcesy.
Zostańmy jeszcze przez chwilę na Śląsku. Tętniący życiem Wrocław to jedno z miast, które oferują wiele narzędzi dla rozwoju pierwszego biznesu. Skorzystał z nich Maciej Gawlik, prezes zarządu firmy SonarMind, której siedziba mieści się we Wrocławskim Parku Technologicznym.
Jak przypomnę sobie początek Od czego to się zaczęło? Oczywiście od dofinansowania. To pozwoliło mi na to, żebym wyszedł z korporacji i przeszedł do własnej działalności, do własnej firmy.
Dotacje na rozpoczęcie pierwszej działalności gospodarczej to przede wszystkim szansa na zrealizowanie swoich biznesowych pomysłów i zmianę stylu życia.
Dzięki tej dotacji mogłem spełnić swoje marzenie, to znaczy to, co nigdy nie udało mi się osiągnąć w korporacji, zrobić projekty, które chciałem tam zrobić, a które z różnych powodów nie były możliwe do wykonania. Tutaj naturalną rzeczą byłem w stanie wykonać. W korporacji najważniejsze jest pozorowanie według mnie pracy, a w mojej własnej działalności, mojej własnej firmie najważniejsze jest efekt. Albo mam klientów, albo ich nie mam. Albo mam pieniądze, albo ich nie mam. Tym się różni, a że lubię stawiać na prawdę, więc lubię prawdziwe rzeczy. A prawdziwą rzeczą jest na pewno własna firma.
A w prowadzeniu biznesu początkującym przedsiębiorcom pomaga dobra lokalizacja.
Bycie tutaj i posiadanie lokalizacji siedziby w parku to nie tylko przyjazna atmosfera, to nie tylko nowoczesny wystrój wnętrza, to nie tylko infrastruktura i wyposażenie laboratoriów, ale to również możliwość skorzystania z finansowania. Mamy pieniądze na dotacje usług badawczo-rozwojowych i nasze firmy, nasi przedsiębiorcy korzystają z tego. Park zakupuje im docelowy sprzęt, firmy mogą na nim pracować i realizować swoje marzenia.
Musimy jednak pamiętać, że prowadzenie własnego biznesu wymaga ogromnej determinacji. Warto jednak zacisnąć zęby, żeby osiągnąć wymarzony cel.
Dostępnych form finansowania jest mnóstwo, ale jeżeli ktoś pracuje, rozwija też rodzinę i dodatkowo próbuje pozyskać finansowanie, okazuje się, że jest to dosyć trudne. Inni jeździli na wakacje, a ja w tym czasie pisałem biznesplany, jeździłem na rozmowy z inwestorami, z funduszami, ale się udało i z tego jestem najbardziej szczęśliwy.